Siemaneczko, jestem chalciox. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie wbijać rangę na 1 na 1. Została mi do zagrania ostatnia gra, więc zagramy sobie ją i zobaczymy po prostu, co dostanę. Także ja już będę startował, pamiętajcie, żeby zostawić subka z dzwoneczkiem, bo często robię sobie live'y na YouTube'ku, a jest mało osób dosyć. No i co? Zobaczymy, jaką rangę dostanę po tej gierce. Liczę na jakąś platynkę, ale pewnie dostanę jakiegoś goldzika, bo dużo gier przegrałem. No ale zobaczymy. Gramy na eksperta. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Dobra. Póki co kick-offa nie wygrałem. Kurde, ale oro robi na mnie. Jeszcze się samobuja strzeliłem. No problem, to było wszystko po prostu wyliczone. Ja po prostu strzeliłem tego samobuja, żeby się poczuć, że jestem niby taki słaby, wiecie, o co chodzi. A tak naprawdę zaraz odpalę moją torpedę i zacznę strzelać gole. Mówię? No ale ja nie potrafię, ja muszę zwalniać, nie wiem czemu. No i nie ogram, nie mogę. Przysięgam. Co ja gram? Nie wiem, ostatnio to ja gram takie totalne gówno. Nie potrafię piłki dobrze odbić. Miesza mi się to wszystko. Nie trafiam w piłki. No nie wiem, naprawdę. Ja powinienem w Silverze siedzieć. Ale będę teraz robił częściej live'iki z Rocketa, więc może się trochę chociaż ten skill poprawi. O, teraz on mi strzelił samobuja. Git. Jest dobrze. Jeszcze się odkujemy na spokojnie. Cyk, 2-0, znaczy 2-2. No w sumie to 0-0, nie? Bo to od początku mecz. Możecie też napisać w komentarzach, co sądzicie o sezonie drugim. Jak wam się on podoba. Nie, taką piłkę. Taką piłkę miałem na pustą bramkę. I co? Tak jak mówiłem, nie trafiłem, bo co? Bo jestem beznadziejny po prostu, ostatnio mi tak nie idzie. Ale poleciałem.
Nie wiem, nawet w piłkę trafić nie potrafię. No zobaczcie, co ja robię! O, dobra, nie strzelił przynajmniej. Ale ja nie trafiam seryjnie w piłkę. No nie potrafię trafić prostej piłki, bo zawsze jak jej nie trafiam, to dlatego pewnie, że myślę, że po prostu że ją źle odbiję i poleci do gościa. Zawsze tak mam. Takie przeczucie, że o, spróbuję inaczej to odbić, bo pewnie poleci do chłopa. I dlatego tego pewnie zawsze nie trafiam, bo po prostu tak myślę, nie? Bo próbuję to tak odbić, żeby do typa nie poleciało. I przez to właśnie tracę bramki takie gówniane. Teraz to nawet nie wiem, jak te hitboxy zadziałały, że ja to dotknąłem tam wcześniej. O, chłop chyba też ma to samo co ja, czyli nie trafia w piłkę. Teraz ja to wykorzystuję. Ja to wykorzystuję, żeby sobie nie zlamić. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. O Jezus. O, ograłem go. Dobra, 4-2. Jest dobrze póki co. 2 punkty przewagi. Lecimy. Hops. A, przelobuję go to. Znaczy nie przelobuję, może. Jeszcze fajnie by było, jakby go to przelobowało. Cyk, 5-2. O, poddał się. No i uwaga. Jaką rangę dostanę? Może zagramy sobie jeszcze jeden meczyk, bo trochę krótko było. Dostałem platynę 1. No i git. Dywizja trzecia. No to lecimy do dywizji czwartej. Zagramy sobie jeden meczek jeszcze, żeby nie było krótkiego odcinka. I tak pewnie będzie krótki. PZ Shoot. Jaką ma? A, ST 2015. No zobaczymy. Długo dosyć gra. I platynę 5? Znaczy platynę 1? Kurde, jak na tyle gra. Ja naprawdę nie trafiłem w piłkę na środku?
No naprawdę, chyba nie mam po co grać już w tą grę. Nie trafiłem piłki, która była na środku. I gościu jeszcze do niej nie pojechał. Gościu nie pojechał do piłki, która była na środku, ja jej jeszcze nie trafiłem. Ja się nie mogę. Dobrze, przynajmniej gola sobie strzeliłem teraz. A bo gościu ma zakłócenia z internetem miał. No ale już nie ma. Dobra, przejąłem to. Cyk, 2-0 mamy. Lecimy dur. Możecie też napisać, co sądzicie o tych muzykach po golu, które sobie można ustawić. Czy wam się to podoba, czy nie? 3-0. Chyba nie walnie rage quita, co nie? Albo się nie odpali jakoś, nie zacznie latać. Nie ukrywam, żebym nie chciał tego. Żeby zaczął se latać nagle. O, popchnął mnie. Właśnie takich nie lubię graczy, co tylko popychają, żeby ten. Ale no dobra, może to zrobię niechcący. Lecimy. Oj, ale się musiał teraz zdenerwować, że tego nie trafił. O, ograłem go teraz trochę, ale mogłem to szybciej strzelić. Cyk. Kolejny gol. Trochę dużo tych goli będzie w tym odcinku. Tak jak mówię, mam nadzieję, że nie robi tego specjalnie i później nie zacznie nagle grać, nie? Serio.
Dobra. Już 6. A on dalej nie chce poddawać. Wierzy w siebie. No ale nie trafiłem tego. Kurde, taka ładna akcja by była. Fajna. Szkoda, szkoda. Ale on dobrze lata. No i mamy to. 7-1. No zapowiada się naprawdę drugi odcinek. Mam już 1100 punktów. Kurde. Mnie przebił. Pyknąłem go, niechcący. No i siadło. Kurde, trochę bardziej i by siadło, nie? Okno by ładne siadło. Spokojnie, ziomek, nie ze mną takie numery. Ale mamy brameczkę następną. Ten mecz będzie dłuższy. Tyle bramek pada. Jeszcze minuta została. Mamy 9-1. Aerialem. O, poddał się w końcu. No dobra. Powinienem normalnie awans do następnej rangi dostać za taki mecz. 9 goli. Do wyższej dywizji. Dobra. Ja dzięki wielkie za oglądanie. Taki krótki odcinek, krótki albo długi, nie wiem jak wyjdzie w montażu. Trzymajcie się. Cześć.